Bardzo dziękujemy za nagrodę WARTO. WARTO powiedzieć, że choć nas jest tutaj tylko czwórka, to za realizacją spektaklu stoi wiele wspaniałych osób, a od początku łączyła nas wspólna sprawa i potrzeba, żeby o społeczności LGBTQ+ w Polsce mówić inaczej, czyli normalnie i po ludzku. W spektaklu poruszamy problemy i tematy, które są bliskie naszym bohaterom, a na wybór tych bohaterów nie miało wpływu to, jakie mają przekonania życiowe czy polityczne. I to dało nam możliwość w spektaklu konfrontacji naprawdę rozmaitych poglądów i opinii. I dzięki temu mogliśmy opowiedzieć po prostu o ludziach. I to jest właśnie siła dokumentu. Dziękujemy bardzo za nagrodę.
Spektakle teatru dokumentalnego niosą bardzo dużą wartość społeczną, ale nie są pozbawione także wartości artystycznej. Dlatego jest mi bardzo miło, że jury Nagrody WARTO doceniło nasz spektakl. Jest to ogromne wyróżnienie dla całego zespołu. Czuję się zaszczycony. Dziękuję.
Dziękuję wszystkim współrealizatorom, przede wszystkim aktorom, naszym producentom Piotrowi Adamczykowi i Tomaszowi Jeznachowi, którzy od początku tworzyli razem z nami ten spektakl, oraz wszystkim tym, którzy na różnych etapach eksploatacji tego projektu wspierali nas zarówno dobrym słowem, jak i finansowo. Dziękuję.
A na koniec pragniemy bardzo, bardzo podziękować bohaterom naszego spektaklu, 22 fantastycznym osobom LGBT+, które były odważne, otwarte, które zgodziły się opowiedzieć nam swoje historie, często trudne, bolesne i intymne. Ogromnie Wam dziękujemy za to zaufanie. Bez Was ten spektakl by nie powstał. I dla nas jesteście bohaterami, nie tylko w tym znaczeniu bohaterów spektaklu, ale po prostu jesteście bohaterami. Kropka. Bo trzeba być bohaterem, żeby żyć w Polsce. Bardzo Wam dziękujemy i pamiętajcie, że miłość zwycięży.